Dzienniczek świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Miłosierdzie Boże w duszy mojej. dziewięćset pięćdziesiąt pięć, piętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Dziś usłyszałam te słowa w duszy. Hostio, miła Ojcu mojemu, wiedz o tym, córko moja, iż cała Trójca Święta ma w Tobie szczególne upodobanie swoje, dlatego iż żyjesz wyłącznie wolą Bożą. Żadna ofiara nie idzie z tą w porównanie.